Witam serdecznie po raz kolejny i dzisiaj o temacie kontrowersyjnym przez ostatnich kilka lat, dlatego że wiadomo, kto interesuje się tematem, to wie, co działo się ze szczepionkami COVID. No i oczywiście te szczepionki również były zatwierdzone dla dzieci. W telewizji mówiono nam, że szczepionki są oczywiście bezpieczne i że bez problemów powinniśmy dzieciom takie szczepionki dawać. No ale teraz na podstawie artykułu z Epoch Times, ponieważ na podstawie tego właśnie artykułu z The Epoch Times przygotowany został dzisiejszy materiał. No otóż dowiadujemy się z tego właśnie materiału, z tego artykułu, że tak naprawdę to była wielka jedna ściema, czyli po raz kolejny foliarze mieli rację. Otóż wewnętrzna notatka Agencji do Spraw Żywności i Leków, czyli F D A, ujawniona przez The Epoch Times, pokazuje, że naukowcy pracujący w działach bezpieczeństwa szczepionek znaleźli co najmniej dziesięć przypadków śmierci dzieci, które ich zdaniem mogą być związane właśnie ze szczepieniem przeciw COVID dziewiętnaście. Dokument ten jest z dwudziestego ósmego listopada i przygotowany został przez doktora Vinay Prasada, szefa Centrum Oceny Biologicznej F D A, czyli właśnie Agencji do Spraw Żywności i Leków. Według niego po raz, to jest pierwszy raz właściwie, kiedy w samej agencji F D A oficjalnie przyznano, że szczepionki mogły spowodować zgony dzieci. No, wiadomo, że rodzicom się nie wierzy. Przez ostatnich kilka lat było takie, były takie przypadki, kiedy podejrzewano, że właśnie szczepionki przeciwko COVID mogły spowodować śmierć u dzieci. No ale oczywiście rodzicom się nie wierzy, tylko cały czas nawołuje się do tego, żeby dzieci szczepić, no i oczywiście dorosłych. Zespół badawczy przeanalizował dziewięćdziesiąt sześć zgłoszeń śmierci dzieci które trafiły do systemu VAERS w latach dwa tysiące dwudziestym pierwszym do dwa tysiące dwudziestego czwartego. A ten system VAERS to system zgłaszania niepożądanych odczynów poszczepiennych w Stanach Zjednoczonych. W co najmniej dziesięciu przypadkach uznano, że istnieje prawdopodobny lub możliwy związek ze szczepieniem. W notatce podkreślono również, że realna liczba takich przypadków może być wyższa. No wiadomo, może sobie ktoś pomyśleć, że dziesięć przypadków śmiertelnych to tak naprawdę nic takiego, ale trzeba pamiętać, że liczba takich przypadków może być wyższa z tego powodu, że system VAERS opiera się na dobrowolnych zgłoszeniach, a analitycy stosowali bardzo ostrożne kryteria. Jeśli było jakiekolwiek wątpliwe miejsce, jaka, jakaś wątpliwość, to częściej wykluczali związek ze szczepionką. No i jeżeli jeszcze chodzi o ten właśnie system, to również pamiętać trzeba o tym, że nie wszyscy znają ten system, nie wszyscy wiedzą, że istnieje taka możliwość do tego, żeby zgłaszać takie niepożądane odczyny poszczepienne. I właśnie z tego powodu takie zgłoszenia nie są bardzo częste. Procedury zresztą również są dosyć skomplikowane, czy też dosyć czasochłonne. Z tego powodu również lekarze nie bardzo chcą uczestniczyć w tych wszystkich procedurach. No i jest to kolejna przyczyna tego, że po prostu przypadki zgłaszane do tego systemu VAERS, no bardzo często mówi się, że to są tak naprawdę tylko takie, to są małe procenty prawdziwych, prawdziwych statystyk, które istnieją. Natomiast wysoki rangą urzędnik F D A potwierdził, że notatkę rozesłano do całego personelu Centrum Oceny i Badań Produktów Biologicznych i że analiza zaczęła się dopiero w tym roku. Według doktora Prasada agencja powinna była zrobić to dużo wcześniej. Zwrócił uwagę, że dopiero gdy lekarka z F D A, doktor Tracy Beth Hoeg, własnymi siłami przeanalizowała zgony i stwierdziła, że niektóre dzieci zmarły po szczepieniu, to dopiero wtedy kierownictwo zdecydowało się na oficjalny przegląd. Tak więc Oczywiście tutaj nic dobrowolnie się nie dzieje, tylko trzeba wszystko forsować siłą. Doktor Prasad napisał wprost, że rządowe kampanie szczepień mogły zaszkodzić większej liczbie dzieci zamiast je ratować. Zwłaszcza że zdrowe dzieci miały bardzo niskie ryzyko ciężkiego przebiegu COVID dziewiętnaście. Pamiętamy również z pewnością, że wiele ludzi ostrzegało przed tymi szczepieniami dla dzieci, właśnie mówiąc, że naprawdę jeżeli chodzi o młodsze dzieci, to praktycznie przebieg tej choroby przede wszystkim jest bardzo łagodny, a jeżeli chodzi o przypadki śmiertelne, to zachorowania na COVID dziewiętnaście wśród dzieci no naprawdę są bardzo, praktycznie jest to niemożliwe, żeby takie dziecko zmarło po zachorowaniu na COVID dziewiętnaście. Doktor Prasad dodał również, że obowiązkowe szczepienia w szkołach i pracy mogły w tych przypadkach przynieść więcej szkody niż pożytku. Czyli po raz kolejny okazuje się, że foliarze mieli rację. Jego zdaniem opóźnione przyznanie się do problemu wynikało z błędów kulturowych i systemowych w tej, w samej agencji, wewnętrznej presji, polityki i niechęci do podważania masowych programów szczepień. No, ja tutaj jeszcze od siebie dodałabym po prostu powód finansowy, ponieważ wiadomo, że łapówkarstwo na tym poziomie i w agencjach rządowych jest na pewno duże. Doktor Prasad podkreślił również, że szczepionki, choć ratują życie, są nadal produktami medycznymi i muszą być stosowane właściwie. Te same substancje, które mogą pomagać jednym, mogą szkodzić innym, jeżeli użyje się ich w niewłaściwy sposób. W notatce napisał też, że agencja F D A nigdy nie wymagała od producentów przeprowadzenia badań z randomizacją, które udowodniłyby, że szczepienie dzieci faktycznie zmniejsza ryzyko hospitalizacji lub śmierci. Dostępne dane są według niego ograniczone i obarczone poważnymi błędami metodologicznymi. Po raz kolejny wiadomo, że jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Doktor skrytykował również często powtarzane twierdzenie, że samo zakażenie COVID dziewiętnaście wywołuje zapalenie mięśnia sercowego częściej niż szczepionka. Jego zdaniem te analizy są wadliwe i nie pokazują rzeczywistego bilansu ryzyka u zdrowych nastolatków i młodych dorosłych. Doktor Prasad zapowiedział duże zmiany w regulacjach, w tym szybkie działania dotyczące sygnałów bezpieczeństwa związanych ze zgonami dzieci oraz koniec z dopuszczaniem szczepień w ciąży na podstawie samych poziomów przeciwciał, bez realnych dowodów skuteczności.
Nowe zasady mają wymagać badań klinicznych przed wprowadzeniem większości szczepionek na rynek, aktualizacji wytycznych dotyczących podawania wielu szczepionek na raz oraz przebudowy systemu corocznej szczepionki przeciw grypie, którą to nazwał właśnie katastrofą z powodu słabej jakości danych. Podkreślił również, że od teraz regulacje dotyczące szczepionek będą w pełni oparte na twardych dowodach, a szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście nie będą dostawać żadnych specjalnych ulg. Mają być traktowane jak każdy inny lek. Dodał też, że pracownicy F D A, którzy nie zgadzają się z nowym kierunkiem działania, powinni złożyć rezygnację. No zresztą pamiętamy sprzed kilku miesięcy taka właśnie miała sytuacja miejsce, kiedy to kilku lekarzy z F D A między innymi zrezygnowało, ponieważ nie zgadzali się z polityką R F K Juniora. No wiadomo, R F K Junior wprowadza bardzo ostre rządy, bardzo dla ludzi, którzy są zagubieni w, w informacjach, które dostają z mediów głównego nurtu. Dla tych właśnie ludzi jest naprawdę trudno się pogodzić z nową rzeczywistością i z tym, że mogli być przez kilkadziesiąt lat po prostu oszukiwani. Tak więc oczywiście wszystko idzie ku lepszemu. R F K Junior wprowadza znakomite, bardzo dobre zmiany, a będziemy musieli niestety jeszcze długo poczekać na to, aż większa ilość ludzi zgodzi się z tym, że ma rację. Tak więc czekamy na kolejne dobre informacje w dziedzinie medycyny. Serdecznie pozdrawiam, do następnego razu.